Fiat 126p, czyli popularny maluch, auto, które jest na naszym rynku obecne już od 50 lat, zmotoryzowało Polskę. Auto, które było tak pożądane, a przy tym trochę niedostępne, że ludzie, którzy mogli sobie go kupić w Polmozbycie, od razu mogli też pojechać z nim na giełdę i sprzedać go z dużym zyskiem. Takie były czasy, ale maluch był bardzo pożądany. A jak jest dzisiaj w tych niepewnych ekonomicznie czasach? Czy maluch to jest dobra inwestycja i lokata kapitału i czym się to różni, na co zwrócić uwagę w przypadku zakupu samochodu zabytkowego jako inwestycję? O tym i o innych tematach porozmawiamy sobie z Piotrem. Zapraszam Was na odcinek. Właścicielem tego pięknego Fiata 126p, którego możecie tutaj dzisiaj oglądać, jest Piotr z firmy Klasyczny Garaż. Cześć Piotr.
Cześć Janek.
Dzięki, że przyjechałeś.
Witam wszystkich. Dziękujemy za zaproszenie. Bardzo nam miło tutaj przyjechać z naszym jednym ze starszych w sumie Fiatów, bo mamy kilka Fiatów w kolekcji, mamy też inne samochody, ale ten Fiat ma specjalne miejsce w naszym sercu, bo własnoręcznie został złożony po remoncie.
Tak, no to cieszy, to jest taka więź, wtedy się tworzy.
Zdecydowanie.
Może powiedzmy trochę o Waszej inicjatywie. Czym jest Klasyczny Garaż, czym się zajmujecie?
Jesteśmy w internecie obecni dopiero od roku, także jeśli chodzi o social media, jesteśmy trochę nowi, powiedzmy, młodzi. Jednak nasza historia sięga 2011 roku, kiedy pierwszy samochód do naszego garażu wjechał i rozpoczął się remont. To była piękna 500 z 1968 roku, którą też wyremontowaliśmy. Później właśnie przyszedł Maluch, a następnie tak trochę inne miejsce przeskoczyliśmy na amerykańskie samochody. Mamy Forda Thunderbirda z 1964 roku, piękne 5-metrowe coupé. Mamy klasykę amerykańskiej motoryzacji, czyli Forda Mustanga z 1968 roku. I kontynuując kolekcję małych Fiatów, udało nam się zakupić w idealnym stanie Fiata Cinquecento Sporting, a kontynuując znowu amerykańskie V8, ostatnio staliśmy się posiadaczami pięknego Cadillaca Fleetwood z 69-70 roku. Także mamy doświadczenie zarówno w małej włoskiej czy też polskiej motoryzacji, jak i amerykańskiej. Mamy wiedzę, jak kupować, jak zarabiać też na tych samochodach i chcemy się tą wiedzą dzielić ze wszystkimi. Dlatego stąd był pomysł na stworzenie profilu. Jesteśmy teraz w trakcie przygotowania książki. Pewnie jeśli będziecie oglądać ten film, to już będzie książka gotowa lub na dniach będzie dostępna do zakupu, więc zapraszamy na naszą stronę klasycznygaraż.pl, na Instagram klasyczny_garaż. Tam znajdziecie bardzo dużo informacji nie tylko o tym maluchu, ale i o amerykańskiej motoryzacji.
No tak, teraz bardzo dużo ludzi mówi o inwestowaniu w klasyki, o lokowaniu pieniędzy w klasyki. Może rozróżnijmy te pojęcia, czym jest inwestycja, a czym jest lokowanie, bo no, często to są pojęcia podobne na pierwszy rzut oka, ale to tak jak z zaliczką i z zadatkiem, nie? Ktoś, kto dał zadatek czy zaliczkę i druga strona się nie do końca wywiązała, no to wie, o czym mówi, a teraz może uświadommy ludzi, którzy jeszcze nie popełnili błędów, żeby tych błędów nie popełniali.
Dokładnie. Jako osoba z wykształceniem ekonomicznym, która też jest jednocześnie pasjonatem właśnie klasycznej motoryzacji, mogę Wam przybliżyć, jak wygląda różnica między lokatą a inwestycją. Jest to w sumie bardzo proste, bo lokata gwarantuje jakiś konkretny zysk na koniec okresu tego, powiedzmy, inwestowania. Natomiast inwestycja z samej definicji to jest rezygnacja z pewnej teraźniejszości na rzecz niepewnej przyszłości. Możemy zrezygnować z, powiedzmy, 10 tysięcy złotych, które na pewno mamy dzisiaj, zainwestować je w taki samochód i być może za 15 lat będziemy mieli 15 tysięcy, być może 20, a być może tylko 5. Tutaj nie mamy żadnej gwarancji, czy coś z tej inwestycji zyskamy, czy będziemy stratni.
Dokładnie. Więc teraz nie mogę nie zadać pytania, czy maluch jest dobrą inwestycją, czy lokatą kapitału. Jak byś określił ten popularny samochód?
Z całej miłości mojej do niego jednak byłbym ostrożny, jeśli chodzi o nazywanie tego lokatą. Jest wielce prawdopodobne, że na takim samochodzie zyskamy jakieś pieniądze, ale nie jesteśmy pewni, czy to będzie 5%, 10% czy minus 15%. Dlatego ja bym określił to jako inwestycję. I inwestycję o raczej długoterminowej stopie zwrotu niż krótkoterminowej.
Tak, to nie jest taki flip. Tutaj myślę, że bardziej trzeba byłoby się skierować do takich samochodów jak na przykład wspomniane przez Ciebie Cinquecento Sporting, które ma chyba większy potencjał, ale tak jak powiedzieliśmy, wielu lepszych od nas inwestorów nieraz się pomyliło, więc ciężko powiedzieć, że to będzie na pewno tyle, bo ja powiem Wam tak, mogę Wam zrobić dowolny wykres sprawdzający się dowolnych walut, tylko że do tyłu, do przodu się nie podejmuje. Myślę, że z maluchem jest podobnie, chociaż tutaj znając pewne rzeczy możemy trochę to ryzyko zminimalizować, więc może powiedzmy o tym, co jest tak ważne w przypadku kupowania samochodu jako lokatę, tudzież inwestycję.
Jest bardzo dużo czynników, które trzeba brać pod uwagę przy zakupie samochodu, zwłaszcza klasycznego. Wiemy, jak ciężko jest kupić dobry samochód współczesny do jazdy na co dzień, a przy klasykach dochodzi jeszcze dużo innych kwestii, które wpływają na jego późniejszą wartość.
Jeśli chodzi o takiego malucha, możemy wyróżnić serie i roczniki, które są bardziej lub mniej pożądane. Ten maluch jest z tak zwanej pierwszej serii, jest to maluch o oznaczeniu ST. Jest to pierwszy składany na polskich częściach. Ten akurat jest rocznik 78. Wcześniejsze, do 76 mniej więcej, były składane na częściach włoskich. Mają inne klapy z tyłu, mają cytrynki z napisem Fiat. To są takie najbardziej charakterystyczne.
Logo też.
Mają inny pas przedni i inne logo, tak. To są takie najbardziej charakterystyczne rzeczy, po których można stwierdzić, czy to jest model Bambino, czyli właśnie ten włoski, czy to jest już pierwsza seria. Późniejsze modele, późniejsze te takie faceliftingi powiedzmy, czyli wersje FL, EL, potem ELX, są już zdecydowanie mniej warte. Ostatnio dużym hitem i dużą taką ciekawostką stały się modele z ostatniej pożegnalnej serii Happy End.
Happy End.
To jest ostatnie 1000 sztuk maluchów zmontowanych w roku 2000 i one występowały tylko w dwóch kolorach. A każdy z happy endów, czy to żółty, czy czerwony, ma naklejkę z kolejnym numerem. A tutaj też należy bardzo uważać i bardzo ciężko dojść oryginalności takiego happy endu, bo numer VIN w żaden sposób nie jest powiązany z ani numerem kolejnym, ani z wyposażeniem, czy też tą serią happy end.
Tutaj jest ciekawa historia, którą mam nadzieję, że Wam za jakiś czas pokażę, opowiem Wam o niej. Tutaj pozdrawiam jednego z moich kolegów, widzów, który właśnie może bardzo dokładnie powiedzieć o tym, dlaczego tak jest. Po prostu robotnicy przyklejali te naklejki już na placu jak leci, a nie według numerów VIN. W związku z tym też będzie taka ciekawa historia, którą może Wam opowiem. Ale też powiedzmy, Piotrze, jasno i wyraźnie, że najważniejszym faktem jest zachowanie oryginalności samochodu. Bo jeżeli chodzi o maluchy, które były popularnymi autami i z czasem już traciły na znaczeniu, to ludzie nie dbali o oryginalny zderzak. Jak się zgiął, potrafili wymienić na nowszy. Czasami specjalnie unowocześniali swoje samochody, aby brylować przed sąsiadami, ale taki samochód no, nie jest tyle warty, co nawet nieco w gorszej kondycji samochód oryginalny, prawda?
To jest prawda i W Polsce jest relatywnie trudno dojść do tego, jak konkretna sztuka, konkretny egzemplarz był wyposażony i jaka to była wersja. Niestety w Polsce nie ma tak dokładnych archiwów, baz danych, jak na przykład mieliśmy w przypadku naszego Forda Mustanga, którego przywracaliśmy do fabrycznej specyfikacji i po numerze VIN i tabliczce tak zwanej door tag byliśmy w stanie otrzymać w zasadzie specyfikację produkcyjną z całym wyposażeniem, jakie w nim było. Jeśli chodzi o malucha, trzeba było przekopać jeszcze wiele, wiele stron forów internetowych, bo to jeszcze było trochę przed czasami Facebooka, przed taką popularnością Facebooka czy innych social media, więc dojście, jak powinien ten samochód wyglądać, byłoby trudne, gdyby nie fakt, że on był w bardzo oryginalnym stanie. My go kupiliśmy trochę przypadkiem, ale była to niemalże miłość od pierwszego wejrzenia. Praktycznie poza korektą lakieru, poza ponownym polakierowaniem niewiele w nim robiliśmy. Większość rzeczy jest w 100% oryginalnych.
No i to robi wrażenie. Zresztą ja mam szczególny sentyment, ponieważ mój dziadek miał takiego samego maluszka, tylko że w kolorze żółtym, rocznik 79, więc jeszcze na cytrynkach, ale już nie fiatowskich, ale z napisem licencja Fiat. Właśnie jak jest z dostępnością takich elementów, takich drobnych detali wykończeniowych w przypadku małego Fiata?
Jeśli chodzi o oryginalne emblematy na przykład, to jest to bardzo trudne. Te wspomniane przez Ciebie oznaczenia licencja Fiat na Allegro potrafią kosztować kilkaset złotych. Przy wartości malucha, wiadomo, jeszcze sprzed kilku lat, też będącej kilkaset złotych. My na przykład mieliśmy, w momencie kiedy kupiliśmy, mieliśmy znaczek 126P wykonany jako część zamienna przez rzemieślników. Od dobrych 2 lat poszukujemy oryginalnego znaczka 126P, który by pasował w rozstaw otworów. Nie jest to możliwe do znalezienia.
Ja pamiętam, kiedy miałem Zaporożca i poszukiwałem do niego logo na maskę przednią. Też 5 lat, zdaje się, <laughs> szukałem tego. Części silnikowe były dosyć dobrze dostępne, natomiast właśnie mechaniczne, bo bez tego samochód nie pojedzie, a części takie, bez których auto jeździ, to jest zupełnie inna bajka.
Pełna zgoda. To samo na przykład z chromowanymi piórami wycieraczek. Przerobiliśmy już kilka kompletów i każdy ma minimalnie większy lub mniejszy rozstaw tych śrub czy otworów montażowych. Nic nie pasuje, cały czas jeździmy na tych kilkudziesięcioletnich czarnych, plastikowych.
Tak.
To jest widoczne, no i trochę razi, szczerze mówiąc, ale ogólnie samochód jest naprawdę w fajnym stanie. Mówiliśmy tutaj o tym, że polskie samochody, czy nawet włoskie, do nich dotarcie do archiwów jest słabe, ponieważ tę kwestię traktowano tam po macoszemu. A jak to wygląda na tle samochodów amerykańskich? Może tu jeszcze powiedzmy parę słów.
Jeśli chodzi o auta amerykańskie, to tak jak wspomniałeś właśnie tego Mustanga, jest dużo łatwiej. Mamy taką bazę danych, która się nazywa Marti Report, Marti Works, i tam po numerze VIN i informacji z door tag, czyli z takiej tabliczki, gdzie na drzwiach kierowcy jest wypisane kod lakieru, kod tapicerki, możemy otrzymać raport o tym, w jakim stanie, z jakim wyposażeniem samochód wyjechał z fabryki. Na tej podstawie można bez problemu odbudować potem samochód, tak jak my zrobiliśmy z naszym Mustangiem. Jeśli chodzi na przykład o Cadillaca, którego niedawno nabyliśmy, to już takiej bazy danych nie ma. Jest to troszkę bardziej skomplikowane, żeby oszacować, jak był samochód wyposażony. Z drugiej strony są to samochody, które były mniej poddawane modyfikacjom, więc też ich oryginalność zawsze jest na dużo wyższym poziomie. Mówiłeś też o włoskich samochodach i tutaj pamiętam pierwsze przygody z 500 naszą, to był 2012 rok. Napisałem do działu historycznego Fiata w Turynie i powiedziałem, wysłałem kilka zdjęć, powiedziałem, że mam takiego Fiata w stanie wymagającym pilnego remontu, że tak to <laughs> dyplomatycznie ujmę. I dostałem w odpowiedzi pełną specyfikację, jak on wyglądał, kiedy wyjechał z fabryki. Więc może nie ma tam jakiejś bazy danych ogólnodostępnej, ale jeśli się uda dotrzeć do odpowiednich osób, to jednak są one w stanie znaleźć takie informacje.
O tym, że samochód powinien być oryginalny, już powiedzieliśmy. Historia z Fiatem 500 też daje do myślenia, jak wielkiego zaangażowania to wymaga, poświęcenia wielu miesięcy na składanie tego auta, poszukiwaniu części. A jak to wygląda od strony finansowej? Czy wolałbyś kupić samochód odrestaurowany, odbudowany, czy auto do remontu?
Wszystko zależy od tego, co możemy sami zrobić we własnym zakresie, bo to będzie miało duży wpływ na koszt całej renowacji. W Stanach Zjednoczonych popularny jest tak zwany Father-Son Project, czyli ojciec z synem robią renowację starszego samochodu, niekoniecznie klasyka, ale często są to akurat klasyki. Jest to potem pierwszy samochód, którym syn, chociaż ostatnio też bardzo często córka, dojeżdża do koledżu czy na studia.
W Polsce to też zaczyna się przyjmować i osoby, które mają zaplecze, czyli powiedzmy mieszkają w domach, gdzieś mieszkają na przedmieściach albo mają pomieszczenia gospodarcze, żeby się takiemu projektowi poświęcić, też tak robią i potem mogą te najbardziej kosztowne części renowacji zrobić we własnym zakresie. To jest wtedy bardzo dobre, nie tylko ze względu na to, że oszczędzamy pieniądze, ale uczymy się tego samochodu, wiemy i w pełni nadzorujemy, jak ten samochód został odrestaurowany. Jeśli chodzi o osoby, które powiedzmy mieszkają w miastach i mają albo tylko parking pod blokiem, albo jeszcze w dobrym wypadku garaż podziemny, i tak no jest to trochę za mało, żeby zrobić pełną renowację. Owszem, możemy wyregulować sobie gaźnik, możemy coś tam przy elektryce podłubać, ale pełnej renowacji niestety nie zrobimy.
Ale tutaj trzeba też powiedzieć, że kupując jakieś auto, które nie jest specjalnie drogie i restaurując je, zwłaszcza jeżeli nie robimy tego sami, to możemy wyjść na tym jak Zabłocki na mydle, ponieważ koszt renowacji będzie wyższy niż cena odrestaurowanego egzemplarza, prawda? Mamy takie przypadki czasami, jest wielka gorycz, potem rozczarowanie, bo przecież nie każdy stary samochód będzie cenionym klasykiem. Mamy rzeszę samochodów koreańskich, które no dobrze, fajnie, one też odzwierciedlają w jakimś stopniu rozwój motoryzacji, ale to nie są samochody, które będą rosły w cenie. Po prostu czasami one się zatrzymały na poziomie 20-letniego grata i dalej tam stoją, prawda?
Tak jest, to prawda. Dlatego trzeba uważać właśnie w przypadku samochodów typu maluch. Jeśli zlecimy profesjonalnemu zakładowi prace blacharskie, lakiernicze, drugiemu zakładowi remont silnika, dostaniemy pewnie pięciocyfrowy rachunek, który w żaden sposób nie będzie nam potem w stanie zagwarantować zysku na takim samochodzie.
Piotrze, teraz omówiliśmy taki standardowy cykl inwestycyjny, czyli kupujemy samochód, restaurujemy go i za kilka bądź kilkanaście lat on zyskuje na wartości i wtedy po prostu te pieniądze zyskujemy jak na lokacie, no więcej niż na lokacie, bo dzisiaj o lokatach też moglibyśmy powiedzieć parę gorzkich słów. Natomiast to nie są jedyne formy zarabiania na samochodzie zabytkowym i może warto też popatrzeć na to z tej perspektywy.
Oczywiście samochód, jak mówi stare ludowe powiedzenie, psuje się, kiedy nie jeździ. Dlatego ten samochód powinien jeździć, niekoniecznie musi jeździć tylko i wyłącznie ze swoim właścicielem, kierowcą. Może być na przykład wynajmowany na imprezy.
Nasza 500, która w 2012 roku była jednym z pierwszych tego typu samochodów w Warszawie, robiła tak niesamowite wrażenie na ulicy i taką radość nie tylko wśród powiedzmy naszych rówieśników, ale wśród małych dzieci, które widziały ten samochodzik z bajek, tego Luigi z kreskówki. Wszyscy się cieszyli, wszyscy byli przeszczęśliwi, machali do nas. Stwierdziliśmy, jeśli to jest taka radość, dajmy tą radość ludziom. Zaczęliśmy wynajmować do ślubów ten samochód. Był to strzał w dziesiątkę. Jest to naprawdę samochód rozchwytywany. Możecie zobaczyć nawet na naszym Instagramie, jak dużo wesel, ślubów, ale i innych eventów co roku obsługujemy. Każda para, każdy nasz klient jest przeszczęśliwy i super zadowolony, więc taki wynajem samochodu jest jedną z metod, aby w jakiś sposób spieniężyć albo pokryć koszty, bo nie zapominajmy, że inwestycja w samochód to nie jest inwestycja w ziemię, to nie leży sobie odłogiem i nie przybiera na wartości. Musimy opłacić garaż, musimy opłacić ubezpieczenie. Jeśli mamy żółte tablice, odpada nam koszt przeglądu, ale często na białych tablicach musimy robić co roku za te 99 zł przegląd. Są też dodatkowe koszty, takie jak przejazd tym samochodem, żeby właśnie on się nie zastał.
Oleje, płyny eksploatacyjne, wszystko to się starzeje i nawet jeżeli nie jeździmy jakoś bardzo dużo, to też trzeba brać pod uwagę. Także to porównanie z ziemią jest bardzo sensowne. To nie jest ziemia, bo inaczej to mamy wrosta, nieruchomość, ale nie o takie nieruchomości nam chodzi.
Otóż to.
Także myślę, że w tym sensie przybliżyliśmy naszym widzom kwestię inwestowania lokaty, kapitału w samochody klasyczne. Być może, jeżeli będziecie chcieli, spotkamy się jeszcze i porozmawiamy o motoryzacji zza wielkiej wody, ponieważ to jest osobny temat. Tutaj troszeczkę przejechaliśmy po tym temacie, ale nie było to na tyle intensywne, ciekawe. Co byś jeszcze poradził? Czy są jakiś zbiór porad, gdzie moglibyśmy uzyskać informacje na temat tego, jakby się do tego zabrać? Bo mówię, teraz inne formy inwestycyjne są bardzo popularne. Niedawno była głośna sprawa o tym, jak związek zawodowy zainwestował swoje środki w alkohol, konkretnie w whisky, więc te alternatywne źródła trzymania pieniędzy są teraz bardzo popularne.
Tak, to prawda. Teraz samochody stają się coraz popularniejszą metodą nie tylko inwestycji, ale i ucieczki przed inflacją. Ma to swoje wady i zalety, bo wiadomo, że faktycznie można trochę na tych samochodach zarobić. Z drugiej strony tworzy się bańka spekulacyjna, bo samochody stają się przeszacowane. Tak jak już wcześniej mówiłem, marzeniem mojego dzieciństwa był Fiat 126p bis. Byłem gotowy kupić taki samochód jeszcze 3 lata temu.
Ale ceny ich wzrosły do takich poziomów, że za tą samą kwotę kupiłem w końcu Fiata Cinquecento Sporting w wersji fabrycznej, bez żadnych dodatków, bez żadnych tuningów, bez żadnych przeróbek. Co prawda też ściągniętego z zagranicy, bo w Polsce większość z nich, wiadomo, skończyło swój żywot na KJS-ach. Ale obserwujemy ten rynek jako klasyczny garaż, wiemy, co się dzieje, monitorujemy aukcje, monitorujemy rynki. Wydaliśmy też książkę, jak samodzielnie kupić i sprowadzić samochód z Ameryki, z dokładnym poradnikiem, ile to kosztuje, co krok po kroku zrobić. Więc jak najbardziej zachęcamy do tego, żeby kupować te samochody. Ich nie będzie już więcej, ich będzie coraz mniej, a warto, żeby zostawały gdzieś na ulicach, żeby cieszyły nie tylko nasze, ale i innych kierowców, innych przechodniów oczy podczas naszych niedzielnych przejażdżek.
I tutaj jest analogia do Ziemi, bo jej też więcej nie będzie. Dziękujemy Wam za uwagę. Dzięki, Piotrze, jeszcze raz i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Dzięki.
A Wy napiszcie, co sądzicie o inwestowaniu bądź lokowaniu pieniędzy w samochody klasyczne. Czy jest to przyjemniejsze niż whisky? A może jednak nie. Na pewno zdrowsze. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.
Cześć.